Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Sherlocka Holmesa. Tak, y, bardzo się cieszę, że mogę znowu nagrywać tą grę, bo naprawdę ona jest świetna. No, uwielbiam w nią grać po prostu. I, i tak, najpierw przejdziemy do naszego analizatora chemicznego. Tak to się nazywa, w pierwszym odcinku miałem z tym do czynienia i nie wiedziałem, co to jest, co to jest. I jak już obiecałem, dowiedziałem się tego. Analizator chemiczny wyznacza nam skład substancji chemicznej, które tutaj podamy. Ponadto też potrafi wyliczyć jakby masę, masę tych substancji, a dokładniej pierwiastków. Nie wiem, jak to dokładniej działa jeszcze i nie bardzo mnie to interesuje, bo to pewnie jest skomplikowane. No cóż, co to w ogóle jest? Mm, nie było, aha, dobra, przedmioty. Pudełko z kwiatem. E, nie mogę tego otworzyć. Jest. Biały proszek. Okej. Mm, biały proszek, biały proszek. Yy, nic.
Nothing.
Ale ja chcę to włożyć.
Nothing.
Co? Ej. Aha, Boże, dobra, do mikroskopu. Yy, pincetą jakieś ziarenko.
And there it is done. This is a very fine powder.
Tak, słyszałem też opinię, żebym nie czytał yy, tekstu, który jest tutaj wyświetlany, tak więc nie będę tego robił. Yy, ewentualnie jak mnie najdzie ochota, to może coś będę próbował recytować albo coś, <laughs> nie wiem.
Perhaps if I apply heat?
Dobra, podgrzejmy to. Mm.
That smell, undoubtedly a derivative of opium and morphine. This is the same compound on the ball found at Stennick's place.
Aha, okej.
How goes it, Holmes? What is the result of your analysis?
Without question, this is clearly a derivative of opiate. Something still troubles me, though. The facts indicate this substance must have been used in large quantities.
Mm. No, było dużo ludzi, więc...
But no English druggist could provide such an amount. Far too risky. And I do not believe British customs would allow such a large quantity to pass through unremarked.
Well, I am convinced of quite the opposite, Holmes.
How can that be, Watson? Explain your reasoning.
Please remember that as a doctor, I am accustomed to the use of various compounds, including powerful derivatives such as distilled opiates.
Those imported from the continent enjoy a special... Such shipments are easily identified by their labels. They always bear the identifying mark of the particular medical academy within that country which has an agreement with our own governing academy.
To trzeba wywnioskować, yy, jakiej akademii, nie?
Though I can't determine the precise...
Doctor, I will never get to the end of your possibilities. You have solved this little riddle for us. Quickly, and waste no time, we must get ourselves to the custom inspector's office at the harbour.
What, now? Can't it wait for our
Okej, yy, to teraz idziemy do portu, tak? Yy, do jakiegoś biura? Co to było? Nie jestem pewien. Yy, zobaczmy sobie na te dialogi. Szybciej, szybciej, szybciej. Do biura inspektora celnego w porcie. Yy, mam tu mapę? Mapa. Mam magazyn, dom Nepalczyków, nabrzeże, przemytnicy. Nie wiem, nie wiem gdzie to jest. Yy... Inspektor celny? Nie, nie mam pojęcia. Chyba, że mi się... Co to jest? Yy, są jakieś ślady. Tego nie było wcześniej, nie? Tak, wchodzą przez tą bramę. A skąd pochodzą? Bo tam wejść nie mogę jakoś, tak? Yy... To pewnie jest związane z naszą zagadką, no ale co tam? Nie. To co, będziemy teraz szukać? Tutaj jeszcze, może gdzieś tutaj właśnie będzie. Tak, by the way, skoro już tutaj teraz szukam mm, tego, no, szukam, nawet nie wiem co... O, nie mogę tam iść.
I have no reason to go there.
Szukam tego sobie inspektora, to chciałbym wam podziękować za pozytywne oceny pod moim filmem, bo też y, rozsyłałem swego rodzaju zaproszenia i dużo właśnie dostałem odpowiedzi od was, że, po, że podobają się wam moje filmy, za co też bardzo, bardzo wam dziękuję. Naprawdę y, nic nie dodaję y, tyle radości, ile pozytywne komentarze pod filmami. Naprawdę. Wielkie dzięki jeszcze raz dla was, jesteście y, wielcy. I tak, były też komentarze typu, żebym nagrywał Minecrafta. Mine- powiedziałem w infologu o Minecrafcie, aczkolwiek nie wiem, czy będę tego Minecrafta nagrywał, bo to było jak najbardziej orientacyjne. Jeżeli będę nagrywał, to dam wam na pewno znać, ale nie będzie to ża- żadna seria survival i nawet mi nie piszcie, żebym coś takiego zrobił. Kiedyś może coś takiego będzie, ale na razie nie planuję. Na razie nie planuję. To, co będzie z Minecrafta, o ile to będzie, i na pewno nie teraz, tylko za jakiś dłuższy czas, to, to niespodzianka po prostu.
Yy, zakładając oczywiście, że, to, że ta seria powstanie, bo to jest pod znakiem zapytania, ale Minecrafta póki co zwykłego nie będę nagrywał, nie mam takiego zamiaru. Wybaczcie, ale yy, na polskim YouTubie takiego czegoś jest zdecydowanie za dużo. Yy, to jest jedna kwestia. I coś jeszcze miałem mówić? Właśnie nie jestem teraz pewien do końca, ale pewnie sobie przypomnę, tak.
No, I have nothing to say to him.
Yy, ale miałem iść do inspektora. To co ja mam zrobić? Ym, chyba że mam tutaj iść. Jeju, się cieszyłem, że mam tego inspektora z głowy, że znalazłem go, a tu proszę. Yy, no, nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Gdzie on był? Tam. Nie mogę tam iść. Yy, gdzie był w ogóle nasz magazyn numer trzynaście? Gdzieś chyba w zupełnie innym miejscu ulokowany. Yy, pójdziemy sobie tutaj.
I have no reason to go there.
A, nie mogę tam, bo tam jest policja, rozumiem. Tutaj też nie mogę iść do przemytników. Rozumiem. Ale mimo to nie wiem, gdzie jest ten inspektor. Nie chcę z, y, przeznaczyć całego odcinka na jego szukanie. Nie wiem. Ostatnia nadzieja, że gdzieś tutaj jest. Zobaczmy. No, są jeszcze... To nie są wymiociny. Nie ma, dobra. Ech, szukałem, czy tam jest, jeszcze jest to, co ostatnio listonosz nam zostawił, ale nie ma. Chyba. Nie, no, nie wiem, gdzie mam iść. No, z dialogów specjalnych, no. Możemy wnioskować, że mamy iść do inspek- do biura inspektora celnego w porcie. No, jesteśmy w porcie, yy, biuro inspektora celnego. Idziemy jeszcze tutaj. Mogę tutaj iść, ale... No tak.
Sir, did you find what you were looking for?
Yes, and no. Tell me, where can I find the customs agent?
The man's name is Beddoes, and at this time of day you'll likely find him on the pier near a ship.
Thank you. You have been most helpful.
Pleasure to be of service, sir.
Tak, to ja się tak męczę. A to wystarczy iść do faceta i go zagadać. Okej, no. Będę pamiętał. Wyciągnę z tego wnioski. Teraz mogę te ślady obejrzeć? Nie mogę. Nie mogę. Yy, tak, gdzieś... Gdzieś tutaj, jeszcze raz, jeszcze raz zobaczmy.
Yy, najprawdopodobniej znajdzie go pan na pomoście blisko statku. Yy, wiem, gdzie jest ten pomost, chyba że on jest tam, ale chyba nie. Yy, on jest właśnie tutaj, w pobliżu. Yy, pójdziemy chwilę prosto, tam gdzie jest ten statek i, i skręcimy na lewo. Tam powinien on być. Tak mi się wydaje. Chyba że znowu coś pokręciłem, będzie kolejny fail. Mam nadzieję, że nie. No, pan Harper nie ma go pewnie, nie ma. Tutaj gdzieś właśnie ten powinien się kitrać. Tu coś mamy? Jest ta kartka. Ostatnio nie mogłem jej wziąć. Yy, O'Reilly, przyszło dziecko. Powiedziało, że Sandra urodziła i twierdzi, że jestem ojcem. Łódka jest czysta, w pobliżu znajdziesz bez problemu wykazy. Yy, chwilo.
Let us hope that these registers contain what we need. They must be here, somewhere. Aha, these must be the registers. This one concerns special imports. Hmm, nothing def...
Mhm. Yy, jakie konkluzje wyciągnąłeś, co? Dokumenty, przedmioty, raporty. Nie, to nie to. Myślałem, że to było, będzie coś bardziej ambitnego, ale nie ma, jak widać. Yy, to co, szukamy tego inspektora. Gdzieś tutaj mu on powinien być. No, jesteśmy koło tego portu i gdzieś powinien sobie tutaj spacerować. Ale nie widać go. Chyba że jednak faktycznie się pomyliłem i koło tego nabrzeża jest. Zobaczmy. Yy, przemytnicy, dom, magazyn numer dwanaście, magazyn numer szesnaście.
The iron boxes were stored here. A careful search of the place might reveal some valuable evidence.
Um, Okej.
I see no way of opening this.
Filthy tar! My shoes are thick with it.
Aha.
Hold on, Watson. These traces have much to tell us. Regard how they resemble those nearby.
No, klucz pierwszy nam się rzuca. Jest ten klucz, no. Okej. Okay. O, właśnie, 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 właśnie o to mi chodzi. Yy, czy mamy ten gwóźdź brakujący? Mamy. Nie, nie mamy tego gwoździa. W sensie, w sensie, że on, że nie powinno go tutaj być i go nie ma.
The size is undoubtedly seven.
Tak. Ale w dalszym ciągu muszę wiedzieć, czy te buty mają, nie, nie brakuje w nich tego gwoździa, który był w przypadku yy, w tym odciśniętej ziemi yy, pana Stanwicka. Tu widać wyraźnie te gwoździe, ale nie widzę tego brakującego. Powinien być tutaj, chyba że to jest na drugiej stopie. To jest bardzo niewyraźne. Yy, więc może tutaj. Tutaj te, też nie widać, też nie widać. Jest.
The right shoe is missing an... Ah, Watson, arcade...
Ups. Nie doczytam, bo chciałem lupę schować. Yy, no. Ale doczytamy sobie tutaj.
Nie, nie będzie. Dobra, na nagraniu sobie potem to otworzę i zobaczę, co Sherlock Holmes mówił. Mogę tu wejść teraz?
I see no way of opening this.
Dobra, a kluczem?
I see no way of opening this.
Nie mogę. To idziemy jeszcze po tych śladach. Czemu w smole? Hmm.
Here is a tap. This one is less damaged.
Yy, czarna szarotka. Yy, to może być ten instytut yy, naukowy, o którym mówił Watson.
Excellent. We now know the source of these illicit goods. Watson, we should...
Okej, nie ma tu jeszcze nic. Nie ma. Yy, mamy wrócić na Baker Street. Mhm. Dobra, część zagadki mamy już rozwiązanej. Jestem yy, bardzo szczęśliwy.
Have we received any word from Mycroft?
No, no.
It seems to me there is a letter on the table for you.
To jest brat właśnie Sherlocka Holmesa.
Perhaps it is from Mycroft.
Jakby ktoś nie wiedział. Amos Colby, czyli ten, który tam, którego ciało znaleźliśmy tam w tych podziemiach, w tym magazynie. Ale mamy te znaki? Jest. Yy. Twoje larwy przemierzają eter. Gwiazdy jak czerw w owocu. Oczekują na twoje przebudzenie, by oddać ci cześć. Światła otchłani. On jest tym, którego wybrałeś, by pokazać nam piękno głębokiego mroku. Światło otchłani. On jest tym, który nosi twój znak na swym ciele. Stał się jednym z twych światła... Światło otchłani. I niech na jego wołanie odpowiedzą głębiny, a my odpowiemy w twoim imieniu. Światła otchłani. Jego ciało to wodorost. Jego ciało to ośmiornica. Jego głosem jest twój głos. Niech sen i powrót wielkiego wypełnią się. To o wygląda jak A. Ale A ma tutaj wyraźną laseczkę, ale no dobra, mniejsza z tym.
So, the poor devil who lay under this warehouse was indeed the owner of the passport embellished with the drawing made in blood. His thumb was gashed. He is most assuredly the...
Mhm.
Furthermore, if this detective agency has any standing, it rests on the reputation of its associates. They are rightly regarded as proven professionals. Therefore, this dying man's last efforts were to leave clues for the...
Tak.
Exactly, Holmes. An addition symbol.
Let us consider the facts, Watson. A number of people were taken by force underneath Warehouse twelve, drugged, and then transferred. For the moment, London has nothing more to tell us. These people, whoever they are, have a small advantage. We should give them no more. We must make our departure, but...
Mm. Dokąd powinienem pojechać? Yy, no tak, znaczy ja chyba wiem gdzie. Yy, gdzie to jest? A mamy te początkowe, tu mamy ten... Dobra. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest Watson? Tutaj. Nie, tu jeszcze nie tutaj. Yy, tak. Gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? Yy, nie pa... A, a doktor Watson jeszcze raz mówi. E, noszą one znak identyfikacyjny konkretnej Akademii Medycznej kraju, który posiada umowę z naszą rządową akademią. Akademia y, to... Gdzie to jest? Etykieta. Czarna szarotka. Ale nie widzę żadnego powiązania z tym krzyżem. Tu mamy zupełnie co innego, nie? Ale nie wiem, mogę napisać. Czarna szarotka. Yy, ale czy to coś z tego będzie? Wątpię. Gdzie mamy z? Yy, czarna szarotka. Spacja. Mam tutaj spację? Jest spacja. Mogę pi- Mogę normalnie pisać. Dobra, mniejsza.
Your intentions are good, my dear Watson.
Yy, Instytut Czarna Szarotka. Instytut. Instytut.
Your intentions are good, my dear Watson.
Yy, tu nie wiem. Dokąd powinienem pojechać?
Your intentions are good, my dear Watson, but you have missed everything of importance.
Yy, dobra. Trochę takie zgadywanie, ale nie wiem, tak mi jakoś mi się wydawało.
Your intentions are good, my...
Mniejsza, mniejsza, ale... Przeszukamy dla ciebie cały świat. Chyba to nie ma nic związanego. Stany Zjednoczone, ale on był właśnie w Europie, pracował. Raczej nie będziemy tam jechać chyba, nie?
Czyli muszę jakoś tak y, wywnioskować, gdzie on miałby jechać. Y, no chodzi mi ogólnie o to miejsce. Światło otchłani. Nie wiem, dajmy sobie mm, światło. Otchłań, otchłani.
Your intentions are good.
Też nie. Już faktycznie trochę tutaj zgaduję, ale...
Your intention.
Yy, nie wiem, tam Tamiza.
Your intentions.
Massachusetts.
Your intentions are good, my dear Watson.
Też nie. Ale to chyba nie to. Szpital Szarotka.
Your inten- Your intentions are good, my dear Watson.
Hmm. To mam jakiś poradnik. Czego mam szukać w porcie tym razem? Jaki jest kolejny cel naszej podróży? W podziemiach, które ostatnio badałeś, znajdowała się pewna pomocna wskazówka. No okej. Kolejny cel podróży znajduje się za granicą. Tak. Aha. Nie wiem. Szwajcaria. Szwajcaria. Tak.
Switzerland, of course. Watson, we shall divide our tasks. I shall report the particulars of Mister Colby's death, as this affair requires the...
Well, I never.
Watson, you know I'm impersonal, each man to his specialty. I rely on you to book passage for two to the continent immediately. And, Watson, see what you can learn of an institute called the Black Edelweiss, and determine if...
No dobra, wiadomo teraz, że nie jestem dobry z geografii. <laughs> Bynajmniej tyle. Yy, też pewnie dużo tutaj wytnę. Nie wszystko, ale wytnę.
Hold on, Holmes, you are reading some penny dreadful. Here I thought to find you deep in some ancient news clippings, seeking similarities with our case, and yet you waste your time reading some outlandish adventure based upon some improbable hero.
Beware of considering popular literature as unworthy of our interest, Watson. Besides, am I not myself considered by some of your readers as an improbable hero living out outlandish adventures?
Holmes, you go too far.
Let's not speak on this, Watson.
Hmm?
This horrible statuette gives my nerves a shake, Holmes. This trip to Switzerland, it brings back unpleasant associations, doesn't it?
Skąd jest ten posążek tutaj?
Watson, those events should remain where they belong, in the past. However, I will not be joining you in Switzerland. When the train arrives in Lyon, I'm afraid we must part company, as I have business.
But Holmes...
As a doctor, your impeccable credentials will allow you to ably advance our investigation at the Black Edelweiss Institute. My presence would likely only arouse suspicion and harm our cause.
And you, Holmes?
As for me, Watson, I will in...
Okej, tutaj chyba będziemy kończyć już powoli, co? Dzięki wam za oglądanie. Yy, no, pewnie tutaj sporo usunąłem, bo powiem na razie nagrywam około trzydziestu minut. Yy, ile z tego wyjdzie, nie mam pojęcia, ale na pewno dużo usunę. Pewnie też będą tutaj jakieś przerywniki czy coś, jak na przykład trwały moje etapy, bo na pewno dosyć długo to trwało. Mówię wam około piętnastu minut? Nie wiem. Ale zobaczmy jeszcze ten, tą animację do końca i koniec.
Keep your wits about you, Watson. Should you witness anything out of the ordinary, no matter how trifling it seems, go immediately to the valley and ask for Superintendent Bilger. I know him.
Here now, this is hardly reassuring. Coachman, wait for me here. I have no interest in going there.
Dobra. Yy, tak więc yy, dziękuję. Ja chcę tutaj jeszcze perspektywę. A, tutaj jest. Yy, no, nie, nie mogę się obrócić. Chodź tutaj. Tutaj. Dobra. Tym razem się żegnamy <laughs> Watsonem. No dobra, dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spo-, yy, spodobało. Bynajmniej no, mam taką nadzieję. Mi, mi tam fajnie się grało i cieszę się, że w końcu akcja posunęła się tak znacząco do przodu. Będziemy teraz sobie w Szwajcarii. Nie w Norwegii, nie w Holandii yy, i tak dalej. <laughs> Naprawdę sorry wam za te fail, ale to nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego jak ta podpowiedź, ten no, to coś, nawet nie wiem, gdzie to było zresztą. Nie mam pojęcia. Zobaczmy, gdzie to było, dialogi, dokumenty. Tutaj to było, o. Okej. Yy, tak więc dzięki wam jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się i cześć! Pa, pa!